Moi kochani, ja dzisiaj zjadłem śniadanko, nie wiem jak wy jedliście coś.
Ja zjadłem swoje śniadanie.
Ej, całe szczęście jadłem teraz od cholery pierników.
Ja też zjadłem, bo się przygotowałem, że jak wylosuję jakiś gówniany kolor, to żeby przeżyć.
A ja nie.
Bo dzisiaj, przepraszam, w drugą godzinę naszego finału losujemy na kole fortuny jedzenie, w jakim kolorze będziemy jedli przez cały dzień. Do północy po prostu będziemy jedli w tym kolorze, nie można jeść nic innego.
O mój Boże.
I są ciężkie kolory.
Czekaj, czekaj, czekaj.
A czekaj, ja chcę pierwsza.
Żółty, żółty, to są frytki, to są burgery, wiecie o co chodzi, żółty kolor.
Ta, burgery, gdzie masz burgery?
Ta, burger jest brązowy.
Jak?
Burger w McDonaldzie jest żółty.
Co ty gadasz?
No jaki jest?
Brązowy, samą bułkę z serem możesz zjeść.
Pomarańczowy jest nie brązowy, jeżeli w ogóle.
Ja chcę pierwsza.
Jak
Najgorzej tylko jak wylosuję różowy na przykład, bo to...
Słuchajcie, najgorszy jest czarny i czarnego nie daliśmy. Czarny to jest, wiecie, jakaś tylko lukrecja. Realnie, żeby ktoś przeżył ten dzień, nie daliśmy czarnego, no bo na czarnym się nie da przeżyć.
Daliśmy biały.
Ja mogę iść biały.
Biały.
Kefirek! Kefirek, byczek!
Ej, ja się boję trochę w sumie.
Dobra, losujcie!
No to jak chcesz kina, proszę bardzo. Kręć. Ogółem jest kilka kolorów ciężkich, fioletowy jest ciężki, biały i niebieski są naprawdę ciężkimi kolorami.
Łososia, Kinia!
Zapomniałem powiedzieć, że różowy też jest ciężkim kolorem.
No i mówiłam, chciałam pierwsza pod jakim warunkiem, że nie wylosuję gównianych kolorów i co?
Jak
Najgorzej tylko jak wylosuję różowy na przykład, bo to...
Drugi, ja mogę być.
Ty drugi?
Ja drugi.
To ja będę.
A ja drugi. Ty a Jezu, zabierzesz mi kolory! No nie ma większą szansę na wygranie. Dobra, nie ma, nie ma. Skrótowo na siebie. Skrótowo na siebie. Skrótowo na siebie.
To ja tylko mogę osi pić przez cały dzień.
Nie, są jeszcze takie e, żelki e, smerfetkowe.
Jest całkiem dobrze. Już zostały
Nie, takie, e,
Tak. Jeszcze tylko fiolet jest do dupy.
Dobra.
Serio, smerfowe. Nie ja teraz!
Nie, ja, bo teraz Chłopak,
Na zmianę, chłopak, dziewczyna! Nie!
Zakręcił Nie, bo mnie za... Nie, bo mnie zatrzymali! Ty ruda, wiesz co? No nie!
Ale jeżeli ostry ma fioletowy kolor, uważam, że powinniśmy uzgodnić jakąś karę.
No wiadomo!
Słuchaj.
Wiadomo, że trzeba!
Jeżeli złapiemy kogokolwiek na zjedzeniu nie swojego koloru lub ciebie,
A, lub mnie, kogokolwiek, lub mnie!
Ciebie szczególnie!
Ja proponuję, że zakładamy sztuczny biust z balonów z wodą.
Już tak miało
na cały dzień.
Co ty masz z tym sztucznym biustem?
No bo nie było tego, nie zrobiliśmy tego właśnie.
Czajnik ewidentnie bardzo by chciał zobaczyć mnie w cyckach. Taka kara to nie kara. Jezus Maria, ten fioletowy kolor jest najgorszy.
Yeah. Łatwo, ale zielony to jest
Kocham bób.
Zielony jest
Kupuję bób i jem bób cały dzień.
Jak już tu stoję, to już zakręcę. Mocno
Jakby ktoś miał pomarańczowy i chciał się zamienić.
Nie ma zamieniania.
A co oferujesz?
Nie ma zamieniania, przestańcie.
Koło zadecydowało.
Pomarańczowy stary.
Biały.
Biały.
Yeah.
Okej, okej, biały nie będzie zły. Jak dobrze się przygotuje, to nawet kurczak może by był biały, halloumi. Da radę przeżyć na białym.
Biały to jest chili.
Dobra.
Nie podoba mnie się to. Powinno być tak, że jak wpadnie teraz fioletowy, to że się zamieniam z Werą. No! I teraz ja powinno być, że ja, ona bierze mój kolor i ja jeszcze raz kręcę. To by było zajebista taka zasada.
Po, ma...
Nie, no.
Mandarynki! Cały dzień na mandarynkach to jest po prostu mój ulubiony dzień.
Moi drodzy, na kole fortuny zostały dwa kolory. Ja wziąłem je po prostu z konfetti na dole, możesz pokazać. Ten, który wybierzecie, ten Kto pierwszy dotknie tą rękę, ten ją po prostu bierze.
Dobra, to dawaj tak jak stoimy. Dobra, dotknij.
To jest dla Daniela. Żółty.
Żółty, czerwony!
Adam Czerwony.
Czerwony! Papryka jest czerwona, jabłko.
Cytryna.
Ej, dobra, dobra, mam lepszą karę. Jak wam się nie podoba sztuczny biust, mam lepszą karę.
Operacja plastyczna.
Wszystkie osoby, które przyczytują w tym wyzwaniu, przebierają się za jaskiniowców i wbiegają do McDonalda zamówić jedzenie.
Ej, fajne. Nie!
Ostry nie musi się przebierać. Lecimy, lecimy, dawajcie, jedziemy.
Jedziemy na jedzonko, moi drodzy. Ja mam kolor biały, czyli mogę zjeść na przykład ryż, halloumi.
Najlepsze? Że masz przybłędę i musisz mnie ogarnąć.
Nie, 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 koleżko, ty sobie musisz poradzić sam.
Nie, bo nie mogę, więc jesteś moim kochanym braciszkiem, który mi pomoże.
Widzowie, właśnie wyjeżdżamy spod domu, jedziemy sobie do sklepu.
Kto jedzie Mercedesem? Zapraszam. Ej, no ja szczerze...
A masz jaki kolor?
Niebieski.
Uj.
Ja nic nie mam do jedzenia praktycznie w sklepie.
Oj.
Ja tylko mogę oszy pić.
Nie no, coś jest niebieskiego. Żelki na pewno,
No ale żelki, nie będę żelek jadł. Ja muszę, muszę kupić sobie coś łatwego do zabarw zabarwnikowania po prostu. Wiecie, o co chodzi?
Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Ja idę do Żabki. Wylosowałem kolor fioletowy. I najgorsze jest to, że jak wiecie, fioletowy kolor jest jednym z najgorszych. Wydaje mi się, że chyba nie możemy używać barwników. Dzwonię do Justka, żeby się dowiedzieć.
Jedziemy po jedzenie. Cicho, cicho.
Halo? Siema, powiedz mi, czy możemy używać barwników, czy nie?
Możemy! Musimy nawet.
A, czyli można używać. Dobra, no to będzie łatwiej. Kupicie mi barwnik fioletowy?
Nic ci kurwa nie będziemy kupować. Może ja do sklepu sobie kupić sam.
Kurwa, kup mi barwnik fioletowy, jak cię proszę.
Jeszcze cię może mamy przyjechać i ugotować, co? W kolorze twoim.
No nie, no ale kup mi barwnik fioletowy, no.
Rusz dupę z domu i jedź coś kupić.
No kup mi barwnik fioletowy, no przecież ja idę do Żabki. No jaki frajer.
No i bardzo dobrze, kurde. Niech się uczy, może do końca dzisiejszego dnia się nauczy.
O, to mam oficjalny beef z Justkiem dzisiaj na, na finale.
Ostry zadzwonił, widzowie, słuchajcie, gadamy z nim. No, Ostry, halo.
Siema, czajniczku, przyjacielu mój najlepszy.
Co potrzebujesz?
No fioletowe barwnicze, jakbyś mi nie mógł przyjacielu kupić, byłbym wniebowzięty.
No, stówkę kosztuje chyba w Lidlu, powiem ci.
Nie, no słuchaj, no jesteśmy przyjaciółmi, wspieramy się czy nie?
No dlatego ja go tu widzę na półce teraz, stoi przede mną za sto pięćdziesiąt, ale ja ci nawet robię promocję, dołożę ci pięć dyszek.
Przecież jedziesz samochodem, nie widzisz go na półce!
<laughs> Kurde, mam je.
Ja może po prostu zrobię sobie musli jakieś. Chyba dam radę, po prostu mi kup barwnik, dobra?
No jeżeli będzie, to ci kupię, no jeżeli nie, to nie.
Dobra, idzie na stare, elo. Słuchaj, fioletowe rzeczy. Ja trzeba kupić na cały dzień, dlatego że później już najprawdopodobniej nie będzie czasu. Czy to jest przeterminowane, czy dlaczego to tu leży? Nie, osiemnastego grudnia. Dawaj też, one też będą fioletowe pewnie. Hortex, czarna porzeczka. To jest też fiolet.
Dobra, kochani, przyjechaliśmy do Biedronki i robimy zakupy na jedzenie w jednym kolorze. Ja wylosowałam pomarańczowy. Wika, pośpiesz się, bo ty Wiktorio Grabowsko.
Bonjour, bonjour, czerwony kibic. Proszę Państwa, wybieramy wszystko, co jest czerwone. Czerwone siedem, siedem, siedem. Uuu, ile tu czerwonego, proszę Państwa. Proszę. Co my tutaj mamy ciekawego? Pierwszy produkcik. Ketchup będzie do czegoś.
Ja nie wiem, czy znajdę coś niebieskiego. To jak będę miksował coś, boróweczki, to biorę boróweczki, bo jak będę miksował jakiegoś shake'a, to mogę boróweczki zjeść, bo one będą takie niebieskie. Ale tak to, ja nie mam nic niebieskiego. To będzie niebieskie. I to, to ja chyba wezmę to takie po takim skierku.
Ale to są zielone rzeczy. Mm, mm. Zielone. O, ale to są e, zielone banany. W sumie lubię banany.
Wysiedliśmy, widzowie. Całe szczęście dzisiaj, widzowie, można pić wodę. Obawiałbym się, że Bez picia, no moglibyśmy sobie nie poradzić przez cały dzień. Banan z zewnątrz jest żółty. Ale to i banan, byś powiedział, że jest zielony.
Weź mi trzy banany, sprawdzimy.
Liczy się taki jest w środku, ale rozumiesz różnicę? Widzisz, że ten jest zielony, a ten jest żółty?
A ten jest żółty.
No ale to widzisz, to nie dlatego na tym to polega, bo ty nie jesz skórki. Ty będziesz jadł stary środek. Ananas jest żółty, ananas jest żółty i ananas możesz jeść.
Weź mi ananas.
O, ciekawy wybór. To jest taki czerwono-różowy, ciężko stwierdzić. Ale możesz wziąć? I najwyżej będziemy weryfikować wszyscy razem. Jabłka są żółte w środku, grójeckie luz. Gruszki są białe też w środku. Ligolki dwa biorę, bo ligolki są białe w środku.
Niebieskie, niebieskie, niebieskie. No niebieska jest Pepsi na przykład, tak w opakowaniu, tylko że nie mogę pić.
Nie. Chyba ustaliliśmy, że musi być środek, czy nie?
No środek, no ale mówię, że po prostu ma opakowanie takie bardzo niebieskie. Co to jeszcze? O, są takie musy. Na pewno są musiki, które będą yy, niebieskie.
Dobra, a jakie owoce? O, brokuł. O, dobra, to są na pewno zielone. Guacamole też jest zielone albo szpinak. Dobra, nie widzę nic takiego, na co mam ochotę. Na razie mam ochotę na żelki. Dobra, przede wszystkim dzisiaj potrzebujemy troszkę błonnika, więc bierzemy marcheweczki. Marcheweczki zapakowane. Zastanawiam się nad soczkiem. Cały dzień nie będę piła tylko wody, więc zastanawiam się nad soczkiem i weźmiemy taki mandarynkowy. Do marcheweczek weźmiemy jeszcze humusik. No jest pomarańczowy, paprykowy. I teraz coś na słodko. Potrzebujemy pomarańczy albo mandarynek. Już widzę, że są mandarynki, więc S. Ja na mandarynkach mogę wyżyć cały dzień. Łatwo. Proszę Państwa, proszę zobaczyć. Piękne mandaryneczki. Ja może po prostu wezmę cały karton. Dobra, myślę, że tyle mandarynek mi starczy na cały dzień.
O, wiem, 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 wiem. Cofamy się po dania gotowe. Zupa pomidorowa z makaronem byczek. Zupa pomidorowa. Mhm. Pomidory. Będę pomidorowym Maćkiem tak naprawdę. Ej, papryczki chili. Oj, papryka, byczek, papryka.
Papryka, papryka, papryki, papryka, papryka.
Dwie papryki czerwone. Mamy to bardzo dobrze. Bardzo mi się to podoba.
Ty, no nie ma nic stary tutaj fioletowy. No nie ma nic stary fioletowego. To był zły pomysł. O, są żelki faktycznie. Dobra, git, biorę wszystkie. O, zobacz, śliwki, nie lubię śliwek, ale to nieważne. Biorę cornflakesy i je zmiksuję, wiesz? To będzie dobry pomysł, mi się wydaje. To się trzeba będzie zmiksować. I z owockami i to będzie G. Dobra, mam. Patrz, to jeszcze jest. W sumie dół tej coli, nie? Fioletowy trochę, nie? Biorę. I stary, ja pierniczę, to jest, ja wylosowałem właśnie fioletowy kolor, który wiecie widzowie, że będzie na cały dzień. Ja jeszcze będę trzynaście filmów tak jadł. Ja zwariuję dzisiaj. Ja nie będę miał siły po pięciu. No, no, to wszystko mam. Nie no, to tak szczerze, przeżyję dzisiejszy dzień. To będzie, to będzie ciężki temat ogólnie, ale myślę, że dam radę.
A gofry są żółte?
Kurde, no chyba takie pomarańczowo-żółte, no trzeba by sprawdzić, no ciężko stwierdzić. Czy to wie, czy to jest białe? Możemy to podsumować jako białe. Powiedzmy. Rzodkiewki jeszcze też, bo wziąłem bułki, widzowie, wziąłem bułki, bo one w środku są białe i rzodkiewki są z zewnątrz czerwone, ale w środku jakie?
Białe. A wiesz, co jest najlepsze?
Dokładnie.
Że frytki i pizza są żółte.
Frytki tak, pizza chyba też.
Serowa jest żółta.
Znaczy serowa chyba też jest żółta, no. To prawda, frytki na pewno są żółte. Ja obiorę sobie rzodkiewki, wezmę sobie bułkę, wezmę sobie almetkę i wezmę sobie ser wiejski stary. Ja normalnie mam śniadanie, a ja mam pizzę i frytki.
Dobra, widzowie, ja szukam sobie cały czas, ale nie mogę nic znaleźć. Zaczęła mnie troszkę boleć to, co opowiadałam wam na pierwszym filmie, więc tak sobie chodzę powolutku, delikatnie i patrzę, ale raczej różowego nic tutaj nie ma, więc yy, mogę usiąść i iść płakać po prostu. Nie ma i Innego wyboru.
Kinia, łosoś jest różowy i szyneczka jest różowa.
Gdzie ja szynki, a łosoś jest pomarańczowy.
Ale łosoś jak się usmaży, to będzie różowe. Mięso może być różne, mięso może być brązowe bardziej.
U, to jest pesto zielone i to jest moje ulubione. A to w ogóle kiedyś był zielony makaron, ale zobacz, czy jest. Na pewno jest taki czerwony. Ja potrzebuję zielony. Nie ma, chyba nie wiem, czy da się zabarwić. Chyba się nie da. Trudno. Idę zobaczyć, czy w lodówce będzie bób. Bób, bób. Brukselka, fasola. Nie ma nawet to jest w tym sklepie. Ja chciałam bób kupić i nie ma tu.
Masz pecha. Niebieskie, niebieskie, może jakieś lody będą niebieskie. No tu nie ma nic niebieskiego, no guys, przydałby mi się niebieskie picie. O, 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 wszystko to jest niebieskie. To picie, kolejne picie, to będzie niebieskie w środku, bo potem energetyk niebieski się przyda. No i moja tajna broń, czyli musiki. To są z jeżynami, jak będą jeszcze jakieś z borówkami, no to one powinny mieć barwnik niebieski w środku. Sprawdźmy. Kurde, nie jest niebieskie. To jest takie, zobaczcie. Nie mogę tego jeść, to jest różowe. Ja to mogę Kini dać. Chyba że sobie zmiksuję. Te musy sobie zmiksuję i nadam barwę niebieską tym musom. Dobra, biorę. Ja realnie nie mam co jeść. Co ja mam jeść niebieskiego?
Tu jest coś czerwonego do jedzenia. W sumie to bym mógł mięso chyba, nie? Mógłbym czy nie mógłbym? Czy to jest czerwone? Wydaje mi się, że tak. Prosciutto na przykład. O, to jest czerwone, czy to jest różowe? Muszę się dopytać, żeby nie było. Ja wolę salami. No przecież salami pepperoni, zobacz. To jest czerwone. Przepraszam, przepraszam, kochani, bo ja mam pytanie. Czy to jest czerwone?
Zaliczamy.
Ja bym zaliczyła. Mój pomarańczowy koszyk wygląda na razie tak. Na razie jest bardzo zdrowo, ale przyszłam na półkę ze słodyczami. Czuję, że chyba no nie będzie łatwo znaleźć rzeczy, która jest pomarańczowa. Chociaż może jakieś żelki tutaj znajdę. Kurde, no czysto teoretycznie mogę też wziąć żelki e, paszy kolorowych i wybierać tylko te pomarańczowe. Czyli na przykład mam takie tropikalne. No dobra, to jest jakiś plan. M and M's. Jednak biorę M and M's. I to są e, pomarańczowe, więc będę wybierać. Ja już mam wszystko, więc zbieram się do kasy, bo wzięłam tylko jeszcze dodatkowo.
Okej. Co masz, kochanie? O, to będzie któreś takie na pewno będą różowe. Mi się wydaje, że to jest różowe jak coś. No różowe to ciężki kolor będzie.
Krewetki są różowe.
Tu są takie różowiutkie krewetki. Albo te są małe takie różowiutkie.
To trzeba, trzeba by było znaleźć makaron też.
To kefir dla zwyklaka trzeba wypić, no nie będę oszukiwał, że nie. Śmietanka, mleczko. Będę pił dzisiaj mleko. Może urosnę duży, jak będę pił mleko.
A myślisz, że jak to się ugotuje, to będzie różowe?
Na wszelki wypadek. To chyba jest różowe, no. To chyba autentycznie jest potem różowe. Wezmę też zielone dla kogoś.
Ja mam żółte, to ja mogę jeść makaron.
Możesz jeść makaron. Patrzmy co dalej. Nie ma nic fioletowego dla ostrego. O, ale jest różowa owsianka z malinami i daktylami. Mogę wziąć kini. I nie, patrz, znalazłem ci takie coś. O, różowe picie masz. Elegancko. Znalazłem jedną fioletową rzecz, mianowicie buraczki. Wezmę mu dwa, bo on nie będzie miał co jeść. Więc wezmę łobuzowi. Jedyna fioletowa rzecz. Pieczarki! Białe pieczarki! Dobra, musimy wracać.
Mam sok dla ostrego, czarna porzeczka jest fioletowa.
No, bardziej trochę ciemno, ale ja akceptuję na przykład. Dobra, y, kasujemy i widzimy się w domu, albo w aucie.
Dobra, ja, ja mogę sobie jedynie co niebieskiego to posłuchać piosenki.
Niebieski swag!
Chcesz poczuć niebieski swag, ej? Chcę coś niebieskiego zjeść, ej? Ja chcę poczuć niebieskie jedzenie jakieś, no. Ja już wiem, że to będzie straszny dzień. Ja już jestem wkurwiony.
Ja już jestem. Słuchajcie, Szymon potrzebuje, żebyśmy zrobili buraki z cebulą.
To nie jest bardziej taki czerwony?
No gdzie? To jest czerwone? Nie, Sylwia, chodź, chodź, Sylwia. Jaki to jest kolor?
Czerwony.
Zwalniamy ją. Nie, no to jest fiolet, nie czerwony! Jaki czerwony? Jestem już głodny, to już nie jest zabawne. No po prostu cały dzień ja to wsiankę, ale to widzowie to się nic nie dzieje. Ja kurde, zajebiste jest to, że mamy finał. W sensie smutno, że już koniec jest, ale jakby mocne, że to już się dzieje. Nie wiem, no jakoś tak mega szybko to zleciało, mam wrażenie. Przykro, że to już się kończy.
Gość dom! Dom!
O, siema!
Jaki masz kolor?
Fioletowy.
To nie jest fioletowe.
A to nie jest fioletowy.
Co to się zmiksuje i to będzie fioletowe.
Nie, nie można tak robić!
Jak będziesz to farbował, to tak.
Nie no, to to właśnie jest, to jest właśnie oszustwo. Kupujesz sobie produkt na przykład czerwony i przerabiasz go na fioletowy i mówisz, że jest fioletowy. To chyba lepiej właśnie mieć większość fioletowego, zmiksować i że jeżeli wtedy wyjdzie fioletowy, to możesz dopiero zjeść. Nie no, bo moim zdaniem barwienie już tak jest oszukiwaniem. Ale jak, jak teraz miksuję i z tego wyjdzie finalnie fioletowa potrawa, to mogę ją zjeść.
No tak, to tak.
No właśnie.
Ale farbowanie też nie jest oszukiwaniem. Jak ty sobie wyobrażasz, że on będzie jadł niebieski?
No a, jak, a jakim fioletowy? No tak kurwa, że kupuję fioletowe produkty i je miksuję.
To nie wyjdzie fioletowe.
Wyjdzie fioletowe. A ty idź tam pilnuj swojego biznesu, dobra? Tarcza.
I co, to jest fioletowy?
No a jaki?
To jest fiolet!
No a nie?
No to jest, taki, to jest różowe, ty.
Właśnie to jest różowy.
Zrobię tak, że będzie fioletowo. Ale na pewno nie używam żadnych barwników w takim razie. Jak ja nie mogę zjeść takiego fioletowego, to wy nie możecie farbować. Nie no to jest fiolet, no.
Czy to jest czerwony, czy nie jest czerwony? Zacharakteryzuje się pod czerwony, czy nie? No bo ewidentnie to jest czerwony. To jest czerwony.
Moim zdaniem jest.
Na to?
No to średnio, to bardziej pomarańczowe.
A to jest zielone? Ja właśnie robię test. A to jest jakieś ze szparagami, będzie niedobre pewnie.
A dobre czy nie?
Niedobre, takie... Czuć, że tu szparagi jakieś są niedobre.
No patrzcie, ja mam dwa różne jogurty. Ten jest taki.
Fioletowy, ten możesz dać ostremu.
No i ten też jest taki.
No to nie, niestety nie.
Ten jest Możesz dać Kindze.
A podzielisz się?
Tak. A jaki chcesz kolor?
Pomarańczowy.
Proszę bardzo.
Ja też już od razu zaczynam pić mój soczek mandarynkowy, bo tyle kilo mandarynek mi nie wystarczy, więc jeszcze dobiję sokiem.
Ja realnie to jest mój posiłek pierwszy na, dzisiaj na filmie, bo ja nie mam nic niebieskiego.
Proszę Państwa, będę jadł pierwszy w dniu dzisiejszy posiłek czerwony, a mianowicie papryka. Po angielsku paprika, a po niemiecku das Paprik.
Czujesz to? Czujesz ten zapach? Ja mogłabym mieć takie perfumy.
Powinny być takie perfumy mandarynkowe zrobione.
W ogóle jedzeniowe, jak pachniesz burgerem na przykład.
Ale ja na przykład kocham ogórki kiszone, ale czy ja bym chciała pachnieć jak ogórek kiszony? Średnio.
Patrz, kapek jest obrana. Chcesz? Proszę.
Chcesz ode mnie papryczki? Proszę.
Kapek ma najlepszy dzień. On nie nadąża jeść, on nie nadąża jeść przecież za tą, za tą kamerą. Kapek, ty nagrywaj, a nie tylko wpieprzasz.
Słuchajcie, lecę w fantazję. Paprykę połączę z salami pepperoni, żeby tak przełamać i żeby dostarczyć organizmowi ważnych rzeczy. Tutaj jest warzywko, tutaj jest mięsko. Pyszne.
Ej, szczerze? Ja mam całkiem dobre jedzenie.
Ostry, chciałbyś obraną mandarynkę?
Chciałbym, ale nie mogę, bo może jest tylko fioletowy kolor, Weronika.
O nie, zapomniałam.
Myśl...
Dobra, kapek masz.
Nie tak szczerze? To jest mega słodkie, o Jezus Maria, strasznie.
Ostry myśli, że To jest czerwone czy nie? To jest pomidorowa.
Ale zwykły powiedz, że on je fioletowe. Totalnie nie, to jest bardziej szaro-brązowe.
Brąz.
No, niech już je, dajcie mu jeść. No zrobił sobie.
Zrób kur... fioletowy kolor, to pogadamy. Cwaniaku.
Ale widzowie, napiszcie w komentarzach, czy wy uważacie, że to jest fioletowy?
A jak najbardziej. Jeszcze jak.
Czy ja mogę już tutaj coś z naszego sklepiku sobie wziąć?
Proszę bardzo.
No bo ja realnie za bardzo nic nie kupiłem, ja nie mam co jeść.
Co my tu mamy sklep?
Co tu jest? Wow!
A ile tu można kupować, czy się dostaje za darmo? Za free?
Tak.
Ej, bo tam są jeszcze rzeczy, Wika, chodź. Tu jest dużo fajnych rzeczy.
Zapomniałem o soku pomidorowym! Jak mogłem zapomnieć o soku pomidorowym, który jest z pomidorów?
Jest dobrze, ja mam kisiel niebieski, to jest jedyna ciepła rzecz, jaką mogę sobie zrobić teraz. Jak nie znajdę żadnego niebieskiego energetyka, to jestem w dupie, bo ja nie będę miał energii. Więc to, że mam ten kisiel, no to jest naprawdę mega super opcja. Dobra, najpierw sobie zrobię ten, żeby mi zabarwił język. Po prostu to jest painter, painter.
No co ty byczek gadasz? Ja, pierogi z truskawkami.
Jaka jest kara na tym filmie?
Że przebierasz się za jaskiniowca.
I tyle?
I idziesz do McDonalda i robisz tak.
Dawajcie mi ten kostium jaskiniowca.
Kończę, jeszcze nie mamy!
Kończę film!
Stary, weź nie mów, że w pierwszą godzinę przegrasz. Idź za nim, idź za nim. Uciekł z patelnią i z jakimś yy, kurczakiem. Goń go, stary. Ostry wziął jedzenie i ucieka na dworze z patelnią.
Gdzie jest ostry?
Gdzie on jest?
On poszedł jeść. On wziął swój obiad z wczoraj i poszedł jeść.
Gdzie ten frajer?
Tam jest! Tam jest!
Tu biega, tu biega!
I stąd. <laughs> I stąd. I stąd.
Gdzie się zamknął? Ostry, no nie możesz tego jeść!
To jest! Tam był!
Ostry, tu nie ucieknie. No i co? No i co, chamie? Stary, nie możesz tego, nie możesz przegrać w pierwszą godzinę, przecież...
Wszystko mogę! Nic nie muszę, wszystko mogę!
Czekaj, nie rób gwałtownych ruchów, nie skacz. Nie rób gwałtownych ruchów, nie, nie rób tego. Wiem, Wiem, że masz dosyć.
Ja już mam dosyć. Moje życie nie ma sensu.
Ostry, nie! Nie, nie rób tego. Ostry, ja wiem, wiem co czujesz.
Nikt nie wie co czuję.
Też jestem głodny, Ostry, ja też jestem, też mam niebieski kolor, rozumiesz?
Nie rób tego!
Ja też mam niebieski kolor.
Jeszcze możesz uczestniczyć w tym odcinku i nie mieć kary.
Ale moje uczestniczenie nie ma sensu, całe życie się ze mnie śmieją.
Kto się z ciebie śmieje?
Na pewno będzie taki odcinek, z którego będziemy się śmiali, nie wiem, ze mnie, z Wery, albo z kogoś, rozumiesz?
Tak.
Od rana mi mówią, że mój fioletowy kolor to nie fioletowy.
Nie, nie rób tego.
Nie rób tego.
Dobra, no już, Jezus Maria.
Ej, to
Przestań, no przestań oszukiwać!
To nie jest y, twój kolor.
O k***a, nie naprawdę?
No. A może jak chcę zamoczyć tego kartofla?
No i chacie Grabowska?
Zamocz te kartofle w tamtym i uznajmy, że to jest fioletowe, skoro tamto jest fioletowe.
Daniel, zobacz, to jest fioletowe.
To gdzie? To jest brązowe.
Uuu, mamy pierwszego, moi drodzy.
Nie, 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 nie jedz, ostry, nie jedz, serio. Nie rób tego serio, no stary. No przecież dasz radę wytrzymać. Nie jedz, stary. Dasz radę wytrzymać, stary.
Nie, to nie ma sensu!
Da, odłóż tą patelnię.
Nie!
Odłóż tą patelnię.
Nie! Nie mogę!
Odłóż ten widelec.
Już za daleko to wszystko zaszło.
Zjedz sobie tą brązową tą.
Dobra.
Owsiankę.
Czajnik, oficjalnie jak jesteś, chciałbym ci w moim imieniu, sam go kupiłem, przekazać, żebyś się zaopiekował i żebyś wypił.
Dziękuję bardzo, zwyklaczku. Też kupiłem jeden, ale w takim układzie
Ten będzie smakował mi jeszcze lepiej.
Ode mnie dla ciebie.
Dziękuję.
I pozdrawiam wszystkich kefirarzy.
Dobra, akcept. Czy to jest niebieskie?
Tak. Tak.
Dzięki.
Ej, fajnie pachnie nawet.
Za chwilę o dwunastej dwanaście macie kolejny odcinek, na którym na sto procent się pokłócimy. My idziemy go właśnie nagrywać. Elo.
Dobra.
Nie ma drugiej takiej, co by mnie jarała. Jak ta lala, jak, jak ta lala. Nie ma drugiej takiej.